Dzień dobry, witajcie moi drodzy, ja jestem Andreman i witam was w kolejnym odcinku z serii Pochwal się swoimi bitwami. Ty również możesz pochwalić się swoją bitwą, przesyłając mi powtórkę z bitwy oraz screeny, jak masz zrobionego kapitana oraz okręt, to pomaga w rozwoju innych kapitanów i dołączyć do takiego zacnego grona wspaniałych kapitanów, na przykład takiego, jakim jesteś i ty. Link do poczty mailowej znajduje się w opisie tego filmu całkiem poniżej. Moi drodzy, moim oraz Państwa gościem jest kapitan z drużyny Grubasów, kapitan Rafu, podkreśnik Kielce, płynie on na Hindenburgu. Ten Hindenburg, no stary, poczciwy, naprawdę sprawuje się w każdej bitwie na piątkę z plusem. Zobaczcie, moi drodzy, to kapitan Rafu, podkreślnik Kielce na tym okręcie nawyrabia. Trzymajcie się zdrowo i pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam do oglądania. Iwan się tutaj ewakuuje. Chce tam chyba uciekać, bo tak, uciekać, tutaj jest podpalany. Płynie tutaj dwóch kolegów z jednego teamu grubasów, Rafał oraz Mashido. Na pewno kojarzycie kapitana Mashido. On tutaj jest nieraz gwiazdą na moim kanale. Piękne bitwy w jego wykonaniu możecie sobie poglądać na moim kanale. Okazuje się Degros. 17 km, 17, 16 800 już można próbować jego tutaj palić. Poszła jedna salwa. Znika, nie widzę. Coś tam jeszcze w dymie jest. Oj, coś tam się pokazało. Jest Degros z powrotem. Salwa, jest tam coś trafione za... Ma już podpalenie, pokazuje się Gibraltar.
Jest Gibraltar i poszła salwa. Jest przełączenia na pociski przeciwpancerne. Tu obrażenie dostaje Hindek. No i teraz jest trafienie za 3,5 tysiąca. Podpalenie. Silnie działa, biją tego Gibraltara. 2,5 tysiąca. Gibraltar próbuje jeszcze uciekać, ewakuuje się za górkę. Jest trafienie, jest cyta za 7 tysięcy. Ach, tu Hindek przytula również troszeczkę. Nie wiem, kto mu tak tutaj przyłożył. Czy to był Schlieffen, czy Gibraltar? I artyleria ze Schlieffena już tutaj próbuje bić. Patrzcie, jaki potężny zasięg tej artylerii dodatkowej. Jest tam podpalenie. Ależ on tu jest obijany, mimo to, że zniknął. Zobaczcie, już dłuższy czas temu i ta artyleria dodatkowa jeszcze, jeszcze, jeszcze tutaj bije. I podpalony Hindenburg. Schlieffen się ugasił, więc warto jego tutaj bić. Kapitan korzysta z tego, że jest niewidoczny, tam jest dym postawiony. I teraz niestety Schlieffen jego nie widzi. Na szczęście Hindenburga Rafał używa teraz hydrosondy. Jest podpalony Schlieffen. I damage rośnie, zobaczcie. Pali się ładnie. Jest na... Ach, tutaj dostał ładnie, zobaczcie. 2,5 tysiąca z obeków. Jest trafienie. No, 3000. Jeszcze jest niewidoczny Hindenburg. On tutaj chyba wykona wyrok. Poszła flara już ze Schlieffena. No dobry ten okręt, muszę wam powiedzieć, zasięg potężny, ale mięcizna totalna. Zobaczcie. Minotaur będzie wypływał. U, już go ktoś tam ściągnął. Jest Minotaur. Pociski przeciwpancerne. Poszła salwa do Minotaura. Odkręca on w kierunku dymu. Jest dwie cytadele. Jest trafiony pięknie, to uderzył kapitan. Jest Minotaurus, pokazuje się jeszcze. Oj, tutaj Hindek również dostaje. Siadło w niego. A przecież Hindenburg jest dość takim twardym okrętem. Kto toż jemu tak tutaj przyłożył? No tego nie wiadomo, czy to Gibraltar i Minotaur podpalony. I następny podpalony.
Zobaczcie, 9 podpaleń już tutaj Rafał na Hindenburgu ma. Jest następna salwa z pocisków przeciwpancernych. No tu musi się kolega ewakuować, bo tam jeszcze idą pociski przeciwpancerne. Ciekaw jestem, kto tutaj próbuje trafić. Tu też blisko jest Conqueror. A i pokazuje swoje boczki. Hindenburg oddaje strzał. Dwa okręty mierzą do Hindenburga. Czy będzie następne podpalenie? No niestety nie. 2400. Jest Gibraltar, 13,5 km. No teraz odpłać się jemu. Tak, jest coś tam podpalone. Zobaczcie, już jest 10 podpaleń. Aż tu dostaje obrażenia od pancernika zapewne. I Gibraltar, zobaczcie, on tutaj jednak próbuje iść do tego Hayate, zlikwidować tę Hayatę i Hindenburg salwa jedna i druga, 2800. No zapal się, chociaż zapal, jest podpalony. I następna salwa i jeszcze tam, nie wiem, czy to lotniskowiec? No jest Gibraltar na dnie, Hayate dobija ten okręt. Muszę wam powiedzieć, że Hindenburg jest naprawdę twardym okrętem, ale muszę wam również powiedzieć, że rzadko jest tutaj spotkać takiego kapitana zrobionego na podpalanie. Jest Minotaur. Wypłynął tutaj jak szalony, zobaczcie, pokazuje bok. Jest trafienie za 2300. Tam jeszcze Minnesota próbuje strzelać. O, już po Minotaurze. <laughs> No i jeszcze mamy, słuchajcie, De Grossa bardzo blisko. Przeciwpancerne wystrzelony do De Grossa. Czy trafienie będzie? Chyba tak. Jest za 3000 z groszami. Jednak trzeba będzie go palić. Zobaczcie, 11 podpaleń. Naprawdę pięknie. No szkoda, że tutaj kapitan nie pokazał, i jak ma zrobiony ten okręt oraz kapitana, bo na pewno byście chcieli tutaj skorzystać z rad, porad i tak samo walczyć jak ten kapitan na Hindenburgu.
Tak jest, zobaczcie, męczy, męczy tutaj Hindenburg tego Degrosa. Teraz tylko tam jeden pocisk trafił, ale no szkoda, że nie ma tego podpalenia. Może teraz, może teraz. No nie, ale i tak słuchajcie, 2600 i 1100 zabranych. I 3,5 tysiąca. I jeszcze jest podpalony. I tak na ślepo i jest podpalenie. Zobaczcie, pięknie. Ile mamy podpaleń? 13 podpaleń. 263 trafienia w cel. Jeszcze pociski. Tak jest. Może uda się jeszcze zatopić tego Degrosa. Oj, Shima, Shima, blisko Shima się pokazuje. Obracają się wieże. I Shima zapewne wyskoczy tutaj z torpedami, chyba że nie widzi. I jest jedna cała. Jednak zobaczy tutaj tego krążownika. Dodatkowa artyleria bije. Shima wypuścił tylko jedne tutaj pociski i następna salwa. Kupienie dość fajne jest na Hindenburgu. No teraz trzeba go naprawdę tu trafić. Kręci, kręci, próbuje tutaj uciekać jeszcze. Ale jest tam trafienie delikatne. Dodatkowo jeszcze obija. Aż on to robi uniki, zobaczcie. Driftuje niesamowicie. Jest trafiony, jest podpalony Shima. Oj, oj, czy uda się jemu tutaj? Piękna tutaj walka. O, teraz Hindenburg dostaje chyba od Pancka. Jest trafiona Shima. I chyba też będzie ostatni strzał. No i jest, żegnamy Shimę. No i zostaje De Gross, 14 km, 700 metrów. Kończyć tego pana, nie zabieramy <laughs> rannych.
Jeszcze pokazuje się Złoty Lew bardzo blisko. I tutaj Hindenburg strzela do Złotego Lwa. Zatrzymał się prosto pod pociski. Tak jest. I tu już siada w niego, ale tam przytulił niesamowitą salwę. Czy będzie jeszcze podpalony? Będzie pod... Jest jeszcze, zobaczcie, następne podpalenie. Dostaje ładnie tutaj Złoty Lew. No i jeszcze dwa podpalenia. Zobaczcie. Ale z tych podpaleń. I jeszcze zatopiony. Trzy okręty zatopione. Zobaczcie, i 19 podpaleń. 335 pocisków w celu, jak na razie. Ale jeszcze bitwa tutaj trwa 50 sekund. Czy uda się jeszcze zrobić podpalenia na Conquerorze? Jeszcze jest podpalony. No coś niesamowitego. Tak jak mówię, no szkoda, że kapitan nie pokazał, jak ma zrobionego tutaj tego kapitana na tym okręcie oraz ten okręt, że tak pięknie pali. No naprawdę wielki szacun.